W roku 2016 znowu zapraszamy jeszcze raz, ale już z większym akcentem. Podnosimy cały czas stodołę, czyli Galerię Stodoła Szumiłowo do góry. Cały czas ekologia, cały czas sztuka i cały czas piękna rozmowa i kontynuacja realizacji z dziećmi, z młodzieżą, z mieszkańcami Szumiłowa, Radzynia, okolic, czyli Ziemia Radzyńska wita Was, zaprasza. Budujemy nowe obiekty, nową przestrzeń dla Was, z Wami, z wolontariuszami, z dziećmi, z nauczycielami, z artystami oczywiście i z wszystkimi, którzy są żądni sztuki, którzy chcą pomóc w kulturze, w czasach cały czas powiedzmy nie za ciekawych dla kultury może, ale wiadomo, bo jesteśmy zabiegani, ale kultura cały czas jest, przyroda czeka, zaprasza, tak jak tu ten nasz inkubator kultury leśnej, tak? I zaraz przechodzimy do nowych obiektów, do nowych przestrzeni kulturotwórczych, które powstają i zapraszają na kolejną edycję. Następny akcent jakby przestrzenny z tej edycji, z tego roku, czyli zgarniamy humus. Humus, czyli ściągamy tą ślimacznicę transarchetypiczną, zbieramy ją po to, żeby ją rozwinąć, ale w nowej jakby wersji, tak? W nowym spojrzeniu, czyli będzie nam tutaj wychodził jeleń, czyli ta cała nasza przyroda, do której się uśmiechamy, którą przygarniamy, którą odkrywamy, a jednocześnie przyroda, która nas żywi, a którą myśmy troszeczkę popodcinali poprzez swoje działania. Także z ukłonem wielkim dla tej przestrzeni, tego miejsca, ale wiadomo, że sama struktura jakby rzeźbiarska nie powstanie z ziemi. Oczywiście ziemia pomaga i podpowiada nam, jak to zbudować, czyli mamy jakby formę budulca, czyli siano sprasowane. To będzie tak jakby element dopinający, określający nam tą strukturę nowej rzeźby. A jak wyjdzie, to oczywiście za chwilę będzie można oglądać, czyli będzie to nowa forma przestrzenna, ta rotacyjna i ta stała za chwilę w innych miejscach, czyli galeria rozszerza się na pole, zwija tą historię jakby transarchetypiczną pola i informuje nas o tym, jaka jest rola w tej historii człowieka i naszej współrealizacji z tą przyrodą.
Kolejny raz Galeria Stodoła zapełnia się nowymi obiektami, nowe dzieła sztuki, nowe postacie w ogrodach. Serdecznie zapraszamy do odwiedzenia tej galerii naszych stałych bywalców oraz nowych gości, którzy jeszcze nie mieli okazji zobaczyć. Do zobaczenia w Galerii Stodoła.